Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie donieckim Rosjanie są już w połowie Pokrowska. Generalnie w mieście mamy, jak można było się tego spodziewać, dosyć intensywne walki. Choć na tę chwilę Rosjanie odzyskali inicjatywę. A przypomnę, z tydzień temu przybył tutaj cały korpus azowski. Na Białorusi w ramach ćwiczeń Zapad wezmą też udział delegacje innych krajów ze wspólnoty niepodległych państw. Kazachstanu, Kirgistanu i bodajże Tadżykistanu. Co prawda nie będą to za duże kontyngenty, bo z tych krajów azjatyckich to ma być 5000 ludzi, gdzie Rosjan ma być w czasie tych ćwiczeń bodajże 200 tysięcy. No ale to zawsze jakiś sygnał, że relacje pomiędzy tymi krajami są nadal całkiem dobre. Andrij Parubij, były szef ukraińskiego parlamentu, został zastrzelony w Lwowie. Oficjalnie przez konkurencyjną grupę skrajnie prawicową, rzekomo za zdradę rasy. Choć ja bym powiedział, że to może być rzeczywiście rosyjski wywiad po prostu. No oni oficjalnie się nie przyznają, a takie różne ekstrema polityczne często służą właśnie za tak zwaną maskirowkę. Oczywiście u nas już zawrzało, dopóki ukraińskie służby atakowały rosyjskich aktywistów, to wszystko było super. Jak teraz Rosjanie atakują w drugą stronę, to nagle mamy problem. Parubij nie był tylko szefem parlamentu, on był tym szefem zaraz po Majdanie, to w sumie jeden z jego głównych organizatorów, bo oprócz tego był też sekretarzem Rady Bezpieczeństwa w nowym rządzie i to on nadzorował tworzenie Azowców i innych tego typu jednostek. Także jest to człowiek bardzo tam wpływowy i bardzo dla Majdanu zasłużony. Choć na tę chwilę już nie aż tak znaczący, no jednak to taka strata no właśnie bardziej propagandowa. Rosjanie zapowiedzieli przecież, że znajdą i rozprawią się ze wszystkimi nacjonalistami, którzy byli winni zbrodni na rosyjskojęzycznych cywilach na wschodzie, no a on był w tamtych czasach ich szefem. Żeby było ciekawiej, nie jest to jedyny atak we Lwowie, choć o tym drugim na razie za dużo powiedzieć nie mogę. Rosjanie w końcu zaczynają używać do czegoś swojego wywiadu. Ale oznacza to też, że się czują już na tej Ukrainie pewnie, bo takie operacje to zawsze jest ryzyko. Dużo bezpieczniej jest się skupić na informowaniu wojska, zwłaszcza jak się ma przewagę w powietrzu. Ja myślę, że Putin chce już tę wojnę zakończyć jak najszybciej, stąd też pozwolił na eskalację również i na tym obszarze. Szef rosyjskich sił zbrojnych Walery Gierasimow wygłosił przemówienie podsumowujące dotychczasowy przebieg operacji specjalnej, jak to oni ujmują, i szczerze mówiąc, to za wiele się z tego nie dowiedziałem. W sumie, no nie wiem, po co on w ogóle to wygłosił. No Ministerstwo Obrony rosyjskie ewidentnie nie umie w PR. A żeby nie było, mają od kogo się uczyć, bo chociażby takie Ministerstwo Spraw Zagranicznych całkiem się sprawnie tutaj posługuje. No w sumie wiadomo, to jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych, ale naprawdę mogliby tam z jednego ministerstwa do drugiego przesłać z 5 osób, żeby ich trochę tam podszkolili, no bo jednak na nowoczesnym polu walki propaganda też ma znaczenie, no a tutaj bardzo kuleją Rosjanie. Bo chociażby w ramach tej wojny propagandowej Ukraina obwieściła teraz klęskę rosyjskiej ofensywy. W sumie kalendarzowe lato to się teoretycznie kończy w drugiej połowie września. Ta ofensywa i tak odniosła dużo większy sukces niż letnia ofensywa Ukraińców w Zaporożu. No ale wiadomo, że to jest właśnie wojna propagandowa. A jakby nie patrzeć, złamać całkowicie obrony donieckiej to się Rosjanom nie udało, choć na tę chwilę są oni chociażby w stanie bombardować Odessę przy pomocy zwykłych bomb, gdyż skończyła się tam Ukraińcom obrona powietrzna. Także można by powiedzieć, że jesteśmy coraz bliżej tego upadku ostatecznego. Kaja Kallas stwierdziła, że nawet jeżeli Rosja zakończy wojnę, to nie dostanie z powrotem swoich środków z europejskich banków, chyba że wypłaci Ukrainie odszkodowanie. Nigdy nie mów nigdy, rządy się zmieniają również i w samej Unii. A dla sektora bankowego to lepiej byłoby, gdyby te pieniądze do Rosjan jednak wróciły. A zresztą jeżeli Ukraina przejdzie pod rosyjską kontrolę, to równie dobrze będzie można zrobić taki myk, że Rosjanie zwyczajnie ustalą z Ukrainą kwotę odszkodowania, na przykład, no nie wiem, na $1 i formalnie będzie ono wypłacone. Oczywiście Kaja wtedy powie, że ten rząd jest nieprawowity i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jak zwykle tutaj chodzi o to, by się pokazać, zrobić wokół siebie trochę szumu, zwłaszcza że to spotkanie w Kopenhadze, które się skończyło niedawno, to nowych sankcji nie przyniosło, więc część osób może być zwyczajnie niezadowolona. We Francji mamy małą niespodziewajkę, bowiem premier podda swój rząd wotum zaufania. Najprawdopodobniej je przegra. Odbędzie się ono 8 września, a to też będzie równoznaczne z dymisją. I Macron będzie miał naprawdę bardzo duży problem, ponieważ we Francji to prezydent wskazuje premiera. Problem w tym, że on będzie musiał być potem zatwierdzony przez parlament. Poprzednie negocjacje trwały kilka miesięcy, a biorąc pod uwagę widmo bankructwa, jak również to, że Macron chce wprowadzić kolejne cięcia socjalne, no to nie sądzę, by reszta partii poszła mu tutaj na rękę. Może on teoretycznie zrobić przyspieszone wybory parlamentarne, tylko że znowu nie bardzo wiem, co miałby tutaj osiągnąć. Chyba że on już chce oddać władzę całkowicie i wyjechać sobie gdzieś na Bahamy. Ja będąc w jego sytuacji, to bym się po prostu właśnie ewakuował, no bo fajnie to już we Francji było, a za te 2 lata to kto wie, czy mu tam Trybunał Stanu nie będzie grozić.
Macron już zresztą raz przyspieszone wybory przeprowadził, więc dlaczego nie miałby tego zrobić z powrotem? A propos Trybunałów Stanu, to w Tajlandii zakończyła się walka o władzę. I to w dosyć zabawny jak dla mnie sposób. Mianowicie premierka kraju Paetong Shinawatra, która została zawieszona wcześniej w obowiązkach, jest już oficjalnie skazana. I to, co ciekawe, w związku z rozmową związaną z wojną z Kambodżą. Konkretnie to miała ona zadzwonić do prezydenta tego kraju, wyrażać ubolewanie w związku z wybuchem wojny i opierdzielać swoich następców. I to wystarczyło, by sąd uznał to za zdradę. W sumie jakby nie patrzeć, jest to nieautoryzowana rozmowa z przywódcą wrogiego państwa w czasie wojny, także tutaj jakoś nie trzeba za specjalnie kombinować, ale to też nam pokazuje, że ta cała wojna z Kambodżą, no to był właśnie swego rodzaju spisek i to spisek, który się, co ciekawe, właśnie udał. Dzisiaj z Hiszpanii wyruszyła wielka flota miłości, radości i szczęścia Grety Thunberg w ilości 20 statków. Życzę powodzenia, na pewno się przyda. Jakby jeszcze te statki eskortowało parę co najmniej okrążowników, to może mieliby jakieś szanse, ale pejsacze to się PR-em nie przejmują, więc i takich zapewne zawrócą, jeżeli w ogóle oni to przeżyją. Mimo tego, co robią Niemcy chociażby, nadal twierdzą, że żadne sankcje to im się tam nie należą. Teoretycznie nasi sąsiedzi nie eksportują już do pejsatych broni, choć ja obstawiam, że ona i tak idzie po prostu przez pośredników. Hajs się musi zgadzać, a to drugi najbardziej propejsaty kraj po Ameryce. Notabene Friedrich Merz też już chce przygotować społeczeństwo do cięć socjalnych, nawet stwierdził, że przez ostatnie lata to żyliśmy, jako Niemcy oczywiście, ponad stan. No mogliby oni żyć tak jak dotychczas, a może nawet lepiej, wystarczy po prostu pogonić tych polityków i zamiast na obce wojny, to wydawać te pieniądze na naszą gospodarkę. Gospodarka niemiecka odczuwa bardzo dużą zadyszkę, to trzeba przyznać, ale jak dla mnie nie jest jeszcze w stanie aż tak całkowitego rozkładu. Najgorsze, że tam wybory dopiero za 4 lata i, że tak powiem, do tego czasu może tak już się stać. Ja tam jakimś wielkim fanem Niemców nie jestem, ale ich taki drastyczny upadek połączony z brakiem póki co alternatywy na obszarze Unii Europejskiej to i problemy duże dla nas. Wracając na Bliski Wschód, to relacje Turcji z Izraelem można już określić mianem chyba zimnej wojny. Niedawno mieliśmy rajd komandosów izraelskich na Syrię. Jakoś tego nie komentowałem, bo to i tak już upadłe państwo jak dla mnie, ale okazał się on ciekawszy niż sądziłem, bo celem był sprzęt zwiadowczy zainstalowany przez Turków i to niedaleko obozu żołnierzy izraelskich stacjonujących w Syrii.
Wielokrotnie mówiłem, że ten konflikt jest nieunikniony zarówno przez jedną, jak i drugą stronę. Erdogan chce mieć swoje imperium, no to Erdogan musi je jeszcze jakoś utrzymać, no a ono się akurat pokrywa z Wielkim Izraelem, więc nie będzie miał łatwo. Choć to może oznaczać chociażby próbę zbliżenia się sułtana z osią zła. Będzie on obecny chociażby u Chińczyków i to na obu zaplanowanych przez nich eventach. W sumie na tę chwilę to mu już Zachód nie jest za specjalnie potrzebny, a trzeba pamiętać, że oni też już raz się próbowali go pozbyć. No a i też trzeba pamiętać, że i sam Erdogan nie jest jakoś za specjalnie lojalny wobec nikogo oprócz siebie samego. A propos Izraela, w końcu udało mi się coś osiągnąć w Jemenie. Konkretnie to ustrzelili tamtejszego premiera. Problem w tym, że on nie miał żadnej władzy. Konkretnie to w zeszłym roku mieliśmy rozmowy między stronami konfliktu jemeńskiego na temat zawieszenia broni i utworzenia nawet jakiegoś rządu jedności narodowej. No tylko że ten rząd to miał być neutralny, więc siłą rzeczy ludzie będący w ruchu Hutich nie mogliby się w nim znaleźć. Więc wtedy ta organizacja wykminiłaby kilka osób z partii zwyczajnie wyszło i stworzyło coś na kształt właśnie gabinetu ministrów. I na tę chwilę formalnie ten rząd Jemenu się składa z dwóch gabinetów, jednego Hutich, drugiego Hadich, które to mają ze sobą współpracować. No tylko że w praktyce cały ten rząd to fikcja polityczna, gdyż obie strony konfliktu kontrolują swoją część Jemenu, nie wpuszczając nikogo z zewnątrz, a nawet prowadzą sobie osobną politykę zagraniczną, także w sumie ci ludzie, co tam siedzą właśnie w tym rządzie, no to są zwyczajne słupy. Żeby było ciekawiej, to ruch już zapowiada odwet, wzięli nawet za zakładników część osób z ONZ-u, w sumie nie wiem za specjalnie co to ma na celu, chyba że będą tak jak w Iranie wyrzucać z kraju te wszystkie czerwone krzyże i tak dalej. Ja się zastanawiam, jak na to zareagują dwa kraje, konkretnie to Arabia Saudyjska i Chiny. Bo ten premier i cały rząd to de facto powstał z ich inicjatywy, no i jeszcze irańskiej, w ramach procesu pokojowego. Jakby nie patrzeć, atak na te instytucje to jest pośrednio również atakiem na nich. Potencjalnie może to też doprowadzić do przerwania w ogóle tego procesu pokojowego. O ile Arabia Saudyjska może jeszcze jakoś zostać przekupiona, tudzież znudziło im się dogadywanie z szyitami, to jeżeli Chińczycy chcą mieć cokolwiek do powiedzenia na świecie, no to muszą jakoś się teraz do tego odnieść. A stwierdzenia typu, nie wiem, nie gwarantowaliśmy wam ochrony przed Izraelem, no nie przystoją komuś, kto ma aspiracje do bycia globalnym hegemonem. I myślę, że to zresztą jest jeden z głównych powodów tegoż ataku, bo teraz mamy szczyt organizacji szanghajskiej, a po niej tą chińską defiladę, oba wydarzenia w Pekinie, storpedowanie niejako dziecka politycznego Xi Jinpinga, no bo to on ten rząd de facto stworzył, jest jakby nie patrzeć bardzo poważnym atakiem na pierwszego sekretarza.
Jak już jesteśmy przy Xi Jinpingu i jego dwóch imprezach, to właśnie się zaczęła pierwsza z nich. Szanghajska Wspólnota Gospodarcza zrzesza ponad 20 krajów, głównie z Azji i Europy Wschodniej, umieszczone na drodze tego nowego jedwabnego szlaku. To dopiero pierwszy dzień, więc póki co nie mamy żadnych większych postanowień, oprócz tego, że wszyscy obecni się wzajemnie kochają. Choć tego typu rzeczy, no to mamy na końcu zazwyczaj takich eventów. W sensie takie jakieś formalne postanowienia. Ale już sam fakt, że Chińczycy i Hindusi wydają się być ze sobą blisko jak nigdy dotąd, wprawia wielu w furię, a jeszcze więcej osób chyba w osłupienie. Choć nie ma tutaj jak dla mnie nic dziwnego, zarówno cywilizacja indyjska, jak i chińska nie są nastawione na ekspansję, przynajmniej nie w wymiarze politycznym. Obie strony również nie należą do takich chcących jakkolwiek próbować narzucić swoje wartości drugiej stronie. Mają kilka konfliktów granicznych, to prawda, no ale to są konflikty w miejscach, gdzie diabeł mówi dobranoc i jakiekolwiek zyski ze zmiany statusu terytorialnego, no to znacznie przewyższają straty z ewentualnej wojny. A Donald Trump oczywiście też tutaj im mocno pomaga ze swoimi cłami na każdego, kto przed nim nie klęka, więc mamy to, co mamy. A co w tym czasie robi sam Trump? Ano próbuje rozpętać nową zadymę, tym razem z Wenezuelą. To nie jest pierwszy raz, tym razem jednak mamy użytą całkiem pokaźną flotę. To jest prezydent wojny, na jednej przegrywa, na drugiej jest impas, to idealnym lekarstwem jest wojna kolejna. Możliwe też, że za parę dni rozpocznie się tam na przykład jakaś rewolucja, a Amerykanie będą ją wspierać ostrzałem morskim na przykład. Póki co zarówno Rosja, jak i Chiny się za Wenezuelą wstawiły, choć to też na tę chwilę niewiele znaczy. Niektórzy mówią, że Amerykanie chcieliby potraktować go jak Noriegę, to znaczy porwać i rozstrzelać. Znowu nie wiemy, co siedzi w głowie Trumpa. Oficjalnym powodem do takiej nienawiści jest jego lewicowość i rzekomy handel narkotykami, choć to bardziej specjalność jest jego sąsiada, to znaczy Kolumbii. Ale nie należy zapomnieć o największych na świecie złożach ropy naftowej, a to jest coś, od czego wujek sam to jest akurat uzależniony. Zobaczymy, z tym człowiekiem wszystko się może zdarzyć. Choć na tę chwilę to Amerykanie nie są w stanie ogarnąć dwóch wojen, a co dopiero jakby sobie wzięli trzecią, plus jeszcze trzeba pamiętać, że w tamtych regionach kierunkiem emigracji jest Ameryka, więc Trump miałby na głowie jeszcze więcej osób szturmujących granicę. Donald Trump chce przemianować też Departament Obrony na Departament Wojny. W sumie biorąc pod uwagę jego postępowanie, to jak najbardziej ma to sens. Przynajmniej chłop jest szczery. Choć póki co to chyba żaden z jego pomysłów zmiany nazwy się nie przyjął. Zatoka Meksykańska pozostaje nadal Zatoką Meksykańską, podobnie z Morzem Południowochińskim.
Polacy nie gorsi swojego Trumpa też mają. Wałęsa wynurzył się z czeluści, wzywając do obrony demokracji, w sumie to nawet nie wiadomo przed czym. Jak sam stwierdził, pierwszym razem pomagały mu niebiosa, szczególnie w wygrywaniu w totka. Ja się zastanawiam, czy po tylu latach pierdzielenia takich dyrdymałów on rzeczywiście nie uwierzył już w swoją legendę. Zwłaszcza, że on młody nie jest, więc może też mu się jakaś demencja tam włączyła. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, to link do mojej zbiórki macie w komentarzu pod filmem, podobnie jak wszystkie linki do artykułów użytych w tym filmie, a jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.